Bunkier! Bunkier!
Wcale nie jest opuszczony. Bardzo dużo tu jest nowej elektroniki, nie?
No ona jest taka PRL-owska.
O kurwa, Michał, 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 Michał.
Zgaście światło, zgaście wszyscy latarki.
Dzień dobry, ja na razie nie mam włączonej. Dzień dobry.
Rękawiczki, zapięcie.
Dzień dobry.
Trzeba zapiąć rowerki. Dzisiaj będziemy wchodzili do...
Dobra, informuję grupę o tym, że wpierdalam się do bunkru.
Będziemy wchodzili dzisiaj do tego opuszczonego, znaczy nie wiem czy opuszczonego, właśnie chyba niezbyt, ale ogólnie do bunkru podziemnego.
To moje dobre ziomki.
To jest schron przeciwlotniczy, z tego co wyczytałem. Obok niego jest taki opuszczony...
Przytułek dla bezdomnych.
O nie, właśnie, to jest opuszczony budynek dworca kolejowego, najstarszego w Europie, a obok jest przytułek dla
A to.
Kurwa, czyste te rękawiczki.
bezdomnych. No i na sztywno.
Chodźcie od drugiej strony przebiegnijmy.
Dobra.
Tak przyciśnij jak na mnie.
No ja mam nadzieję, że nic nam się nie stanie, bo jeżeli to jest przytułek dla bezdomnych, to faktycznie ktoś może być w środku, ale w razie czego...
No tylko. Właśnie chcę znaleźć, ale ja opracowałem plan, że ktoś jest, nie? Idę tak i mi to pierdolę z...
Ty, Szczypak, masz swoje zapięcie, tak? No.
Aha.
Tak jakby.
Telefon zostaw, żeby ktoś wiedział.
O. No, zapięcie Szczepaka.
Nieźle działa, jak natura chciała. Tu się włącza, ale nie klikaj, bo to jest zapisane do systemu, ona ma baterię na
Dobra. Teraz sobie panel do Kiermany.
A myślicie, że ktoś mi kask podpierdoli jak go ten?
No to nieźle.
Dam koło roweru?
Nie wiem.
Ty, a co jak mi się... A dobra, naprawiłem to. Jednak naprawiłem.
Co?
Czemu mnie goni?
Co jest kurwa tej?
Szczypak ucieka. Ty, kurwa. Myślałem, że tak do niego pobiegł.
Dobra. Człowieku.
Goni go. Co to kurwa?
Obsrałem się tego typa trochę.
Co?
Obsrałem się tego typa. Bo on taki stary.
Ja po Tadeciku chcę. Albo po tobie, Michał. <laughs> Kurwa, szedł na niego.
No to tak wyglądało.
Chciał ci najebać.
Dobra, ja plecak tu zostawiam póki co.
Yo! Bunkier! Bunkier!
Siema.
Sztywne gity. Masz.
Chodźcie.
Masz.
Kuźwa, nie rzucaj.
Nie wiedziałem, no weź mi kurwa nie
Okej. Tak to wygląda. Dużo piwek.
Jak Tadek z plecakiem wszedł?
No to tu złapię mój plecak, co nie?
No nie, czekaj, tylko... Michał! Michał! Złap mój plecak! Złap mój plecak.
To ty złapiesz mój.
Tak.
To trzeba się w ogóle schylać, żeby się tu zmieścić. Ja mam jeszcze taki długi kask. Znaczy tak długi plecak.
Dobra, chodź.
Tu case od telefonu.
Chodźmy sprawdzić to najpierw.
Ja sobie wezmę gazitto. Tutaj są drzwi.
Oni już poszli. Szczypak ma problemy, kurna. Jak ma znaleźć problem? Weź idź tam, idź do Tadka. Czekaj. Idź, idź.
No schodzi już.
Chodźcie, bądźcie cicho, starajcie być tu. Kurwa, telefon.
Nie.
Bierz plecak.
Ogólnie to ten bunkier schron tu przeciwlotniczy wcale nie jest opuszczony. Tabliczka była tam, że jest to aktywne miejsce ucieczki.
Idź, idź, dalej.
Ale chcę z nimi, żeby wszyscy byli. Już wszyscy są jeszcze? Już?
Ja zdjąłem kask, bo tak...
No właśnie, ja dlatego w kasku tu nie przyszedłem. Mam dzisiaj buty na tak zwaną misję. Dobra. Kurde, bardzo niski to jest bunkier. Co tu jest?
O kurwa. To jest wszystko zalane.
Ej, mów nie jest w kamerkę, bo tak zajebałem.
To jest wszystko...
Pokaż, pokaż, pokaż.
Nie jest. To jest wszystko zalane.
Schylać się trzeba. Krzesła.
O kurwa, ty.
No dlatego wodery chciałem, kurwa, z woderami tu człowieku tak by to się zwiedzało.
A ja z moimi szmaciakami jebanymi.
Ty patrz!
Co?
To normalnie ta tu elektronika wygląda na taką nową w pełni.
Wchodzisz czy nie?
No kurwa, tylko Tadek.
To weź.
Wchodzę, wchodzę, tylko że
To nie, Antek, ty mój to jeszcze całe mokre. Wyjebane.
ściany się sypie, człowiek jak się dotknę ledwo. Kolejne pomieszczenie. Ej, ciekawe, że nikt tego nie ukradł w sumie.
Ja próbuję tak stać, żebym butów nie miał mokrych, bo jak widzicie tutaj mam piękne. Co?
Co?
Ty widziałeś, gdzie ten bunkier widziałeś?
Słyszycie? Co? Tam są schody do góry.
Tak?
Tak, to chodźmy.
Tymi schodami wyczytałem w internecie, że prawdopodobnie można nimi wejść do poczty. Dobrze, ej, dobrze, że sobie wziąłem kurwa te buty, nie? A nie drugie.
Ja mam tylko jedno, ale zapomniałem o tym, żeby wziąć coś do woda.
Nie
Nie wiem, bardzo dużo to jest nowej elektroniki, nie?
No właśnie.
Jest jakaś zamontowana nowa elektronika.
No ona jest taka PRL-owska.
O kurwa, patrz.
Ej, Michał, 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 Michał. Zgaście światło, zgaście wszyscy latarki. Zgaś.
Ej, dobra, Tadek. Zgasz ty to. Ja ogólnie... Tam bym nie szedł. Tam mogą być czujki ruchu, bo tam ja byłem na górze. No, to tam jest okno już widać wszystko. Idź, podejdź sobie na górę.
O kurwa.
Nie idź tam.
Dobra.
Tam nic nie dobra, pośpieszmy się tutaj.
Nie, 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 nie stresujmy się, no bo co?
Kurwa, ale to jest światło.
No, działa to.
No bo to jest bunkier działający. Jakby teraz była wojna, to by wszyscy spierdolili. To znaczy działający schron.
Pojebane dla mnie jest to, że tutaj działa światło. Dobrze, mam te buty skórzane, to mi nie przemokną tak łatwo.
Dobra, już trochę mokre buty. Au, kurwa ma.
Dobrze, mam te buty skórzane, to mi nie przemokną tak łatwo. Tu dalej jakiś sprzęt. Ale...
O kurwa, tu jest woda.
Ej, to jest chłopie ten bunkier, o którym przecież mówił pan Marek.
Wiem, że jest jakiś bunkier wokół Wrocławia Głównego, bo dworca, ale nie wiem gdzie.
Dwa piętra, jedno zalane.
Dwa piętra, jedno całe zalane. Dobra, ja idę dalej. Ej.
Mam buty mokre.
No właśnie, ty chłopie w wancach to przyszedłeś.
Gdzie idzie teraz? Bo to już koniec tego piętra.
Ja nie widziałem tam drugiej części. Ja bym zobaczył te schody szczerze. Jestem bardzo ciekaw, czym to jest. O, ale się wyjebałem.
Ale jesteście pewni, że tam są czujki ruchu?
Właściwie nie jestem pewien, czy to czujek ruchu.
Tu już jest tyle wody zalanej, że
Weź tam rzuć. Still water. Rzuć tam butelką. No dalej.
Dobra, chodźcie dalej.
nawet
Co to? Co to? Tu?
mi by buty przeoczy, nie wiem.
Chodźcie.
No co no, spokojnie, luzik luzik.
Normalnie rower ktoś tu zostawił.
Idziemy ten rower szczurowy zostawił, może
Kusi mnie ten rower, żeby podjebać cygus.
Jak ktoś go tutaj stary przetransportował, kurwa, to jest pytanie.
O kurwa! Tadek, weź ty tu idź tylko, bo tu jest wody tyle. O łaj, tu się zapierdoliłem. Ale tam chyba nic nie ma, tu.
To i tak stary dużo zachodu.
Ciekawe. Gdzie to jest do włączenia światła?
Nie włączaj tu kurwa światła. Nie!
No ale chcę zobaczyć.
Ale nie włączaj.
Czemu?
No to chuj.
No żeby zobaczyć, czy też tu świeci, co za problem.
No to sobie kurwa idź.
Woda w ogóle z jakimś... Kuźwa, tak jak to mówią, skóra nie lubi wody. Woda obrośnięta już jakimś grzybem. Sam też zawijam.
Włącz światło. Nie, nie, nie. Dobra, wyłącz.
Nie chcę całkowicie przemoknąć.
To nie działa. To tu.
A jak duża jest tamta część? Jest?
To już to jest stosunkowo nowa. Ta lampa jest stosunkowo nowa.
No tu większość rzeczy jest nowych z tego co widzę.
Co tam jest? A, przez to przechodziliśmy.
Tutaj ciszej,
Ja chcę sobie podejść tam na te schody bardzo cicho. Lampkę w ogóle wyłączę.
To idź tylko ty. Słyszysz? My zostajemy tu. On idzie, bo tam nie wiadomo co tam jest i tam najprawdopodobniej jest już do poczty wejście.
Że tu normalnie działa światło. Okej. Tych drzwi się nie da otworzyć. Idę, idę. Ech. Za winklem są drzwi metalowe, których się nie da otworzyć.
Pewnie, tam jest pewnie przyjście do poczty.
Właśnie.
A tu na dachu jest.
Ale mi zamokło.
No człowieku, no, mi w ogóle nic, kropelka w bucie nie mam, no.
Wychodzimy?
Dla mnie najbardziej spojebane to...
To patrz na moje buty.
Idziemy?
No już możemy wychodzić, ale faktycznie... Ej, człowieku, pojebane jest to, że prąd tu działa.
No tak, no.
Słuchaj, że jakbym tu podłączył telefon, to by się ładował?
A mi się już latarka przegrzewa XD.
Zajebista latarka.
Co?
Zajebista latarka. Zamówiłem sobie...
To nie moja.
Pamiętasz?
Co? To nie było duże. Jeszcze możemy zobaczyć te budynki.
No, ale crazy sporcik.
Nie wiem, czy coś zwiedził.
Ale pojebanym jest to, że tu światło działa.
Chodźcie.
No to idź.
Cicho. Nie, nie schizujmy się, idzie.
No idziemy. Nie.
A ty masz gazik pieprzowy. Idź. Ja się bez gaziku boję na pewno mylę. Ale to włosy są na dachu. Jak coś tu napierdalaj, kurwę. Musisz pokazać dominację.
Dobra, nie ma nikogo. Sytuacja tu z czołganiem się jest taka, że trzeba tylko kucnąć i jakoś daje radę.
No to jak ja tu byłem z telefonową latarką, to wyglądałem bardziej dangerous.
Dobra, gazik zostawiam.
Kurwa, mówiłem, że plecy bolą, weź się to.
Macie plecak.
No daj, ja ci go wyciągnę. Kurwa, zostałem w gałę. Jak ktoś się zjebał.
Ej, faktycznie ktoś się zjebał.
Może jedzie.
Ej, fu.
Kurwa, czym się zjebałem?
To nie ja, chłopie. Ale czuję, to nie ja. Fu. Czekaj. Daj. Uźba.
O, sorry. Ej, odbierzesz plecak?
No, nie daj Szczypakowi, Szczypak ci poda.
To masz mój plecak i zaraz mi podasz tego.
Poczekaj, patrz, przeanalizujmy to z tego punktu, ja wyłączę już. Patrz. Tu tędy, nie, tędy, tu, tak, tam, czyli my byliśmy dosłownie pod pocztą.
Szliśmy tędy. Ej, bez kitu. Byliśmy pod tą pocztą.
I popatrz, okno, które było widać, bo to było okno, nie?
No.
Zobaczmy, które to było okno.
Ej, dobrze, że... Ej, jestem, chłopie, niesamowicie z siebie dumny, że kupiłem te buty. O, dzień dobry.
Które to było okno?
No takie... Nie, ono było bardzo małe.
No tak, no ale było jakieś.
Co wy chłopaki szukacie?
To było...
W bunkrze byliśmy pod tym.
No, no, no.
A to tam jest wejście?
Tak.
No pewnie.
Byliśmy pod całym tym.
Tam.
Tam nawet światło działające jest.
Uważaj. Prąd jest.
No.
No.
Ale uważajcie, to może być niebezpiecznie.
Słucham?
Uważajcie, bo może być niebezpiecznie.
No wiadomo, my bezpieczeństwo przede wszystkim.
Nie no, uważamy.
Kaski.
Kaski mamy, tylko że tam za ciasno było, żeby nosić.
Gdzie?
Prąd jest.
Tak.
Słucham? No jest, normalnie, aż dziwne.
A szczury też są.
Nie.
Nie ma szczurów. Zalany.
Ale zalane jest.
To nie ma jedzenia.
No,
Szczur zawsze jest kilometr jedzenie.
zalane to jest aż... No dotąd było.
Szczury są przez ludzi, bo ludzie zostawiają jedzenie, pokarm.
No. Tu gdzieś jakiś szczur latał ostatnio.
Tak? No bo pozostawiają.
No. To miłego dnia panu życzę.
Miłego dnia.
To uważajcie na siebie.
Pewniak. Patrz, ej, to to.
O to okno.
I to było to, tak, jak nic. To albo to. Już?
No już!
A, no to tu wchodziłem tymi schodami na górę. To było to okno.
To jest tu?
Tak, to było to okno. I na lewo były takie metalowe drzwi, no takie przeciwpowodziowe, zamknięte, nie dało się otworzyć.
Zamknięte?
A nie chciałem szarpać, bo nie wiadomo, czy tam nie ma po drugiej stronie czujki ruchu, poza tym to jest wejście już do tego budynku.
Ja już obliczyłem, gdzie jest mniej więcej bunkier.
No.
Tu byliśmy za całym tym placem.
Tu byliśmy gdzieś. Tędy się wchodziło tam.
Mi się wydaje, wiesz dlaczego tu jest prąd?
No.
Przez to, że to jest podłączone do poczty.
Ale tylko w jednym miejscu ubrał.
Pewnie tak.
Bo ja sprawdzałem.
No, pewnie jakbyśmy weszli, bo tu są, patrz, tu masz okna od tego bunkra.
Po schodach to tam też mogło być. No wiem, wiem.
Czyli popatrz, sam bunkier jest gdzieś tu, tu już jest, zaczyna się bunkier. Tam, tu pewnie to takie, gdzie były krzesła, tu jest rower. Tu jest pewnie gdzieś pod nami rower.
Gdzieś tu będzie rower, nie?
Trafiamy? No.
Pędzony z wiatrem poprzez świat szeroki, oglądam się za siebie. Nadzieja drzemie w sercu.